Cześć, z tej strony Marcin, to jest Przeprogramowani ft. Code. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak ogarniać backend w aplikacjach serverless. No bo wszystko fajnie, możemy sobie postawić stronkę na Gatsby.js, możemy korzystać z hostingu Netlify, możemy sobie podpiąć headless CMS-a, no ale nie każdy kod możemy wykonywać po stronie przeglądarki, no bo czasami jakieś API nas zablokuje ze względu na politykę CORS, a czasami musimy skorzystać z jakiegoś sekretnego klucza do wygenerowania tokena dostępowego. No i siłą rzeczy nie możemy tego trzymać w przeglądarce, no bo każdy będzie miał do tego dostęp, a wtedy wiadomo, może mieć to niepożądane skutki na tle bezpieczeństwa. Tak więc musimy mieć ten backend siłą rzeczy. No i jak sobie z tym poradzić? No w przypadku Netlify Functions w bardzo prosty sposób, bo jest to usługa, która zapewnia nam dostęp do AWS Lambda, tych funkcji amazonowych, tyle że bez jakiejś tam samodzielnej konfiguracji. To jest gotowa, przygotowana przez nich usługa, która dopóki wykonujemy mniej wywołań niż 125 tysięcy, czy też ten nasz kod działa krócej niż 100 godzin w miesiącu, to ta usługa jest darmowa. Moim zdaniem to spełni wymagania wielu projektów. No i dzięki temu właśnie możemy sobie w prosty sposób tworzyć endpointy API, które będziemy sobie wywoływali z poziomu client-side i ten kod będzie się na serwerach Netlify wykonywał. Może właśnie robić kolejne zapytanie do jakiegoś zewnętrznego API z użyciem tego naszego sekretnego klucza i zwróci nam na przykład token, czy zwróci nam jakieś inne dane, które nie byłyby dostępne z poziomu przeglądarki właśnie choćby ze względu na politykę CORS. No i właśnie taki przykład Ci dzisiaj pokażę. Wbijamy do kompa i lecimy z tematem. Dobra, jesteśmy na stronie domowej Netlify Functions. Tu mamy taki wysokopoziomowy opis całej tej usługi. No przede wszystkim musimy wiedzieć, że to po prostu jest taka nakładka na AWS Lambda. To jest świetna usługa chmurowa, no ale wiąże się z dość dużą ilością konfiguracji. Netlify nam to znacznie upraszcza. Jedyne, co będziemy musieli zrobić, to utworzyć folder i zacząć pisać funkcje, które zresztą staną się po prostu endpointami API. No i wewnątrz tych naszych funkcji możemy ukryć właśnie jakieś klucze, dokonywać walidacji inputów, które przekazuje nam użytkownik. No i w ostateczności po prostu zwracamy coś z powrotem do przeglądarki. Zresztą zaraz pokażę Ci, jak to wygląda w praktyce. Tutaj mamy use case'y tych naszych Netlify Function, porównanie z innymi usługami.
Dalej tutaj rozwodzimy się nad zaletami. No i na końcu pricing. Jak widzisz, wspomniane 125 tysięcy wywołań i 100 godzin działania za darmo. To jest naprawdę świetny plan. No a zresztą nawet ten level 1, gdzie płacimy 25 dolarów, czyli stówkę, no to już wtedy mamy tych wywołań aż 2 miliony i 1000 godzin do dyspozycji. I tu na kolejnej podstronie mamy zastosowanie praktyczne Netlify Functions, poczynając od takiego prostego Create React App z dodatkiem tych naszych funkcji Lambda, autoryzacja, rozsyłanie maili, no wszelkiego rodzaju proxy właśnie, jeżeli chodzi o zapytania do zewnętrznych API, gdzie mamy jakieś dane wrażliwe, hasła, klucze, to wszystko właśnie możemy sobie ukryć w ramach tego naszego Netlify Function i nie bać się, że to trafi w jakieś niepowołane ręce. Oczywiście Netlify przygotował też taką dokumentację techniczną, gdzie dostajemy wskazówki co do tego, jak to wszystko skonfigurować. Wszystko jest opisane w sposób treściwy, bez zbędnego rozwodzenia się. Tu już właśnie wchodzimy w samo API tych naszych funkcji. Eksportujemy handlera, który przyjmuje trzy argumenty. Event zawiera wszelkie informacje o zapytaniu, które trafiło na endpoint, więc możemy sobie przekazywać jakieś query string parameters, możemy sobie przekazywać jakieś body w poście, tak jakbyśmy po prostu wywoływali dowolne backendowe API. Tu mamy kontekst, co jest związane z tym, jak właśnie ta funkcja była wywoływana, bo nie tylko zapytania HTTP mogą triggerować funkcje, mogą być to również Netlify'owe eventy związane z tym, że ktoś się zalogował. No jest tego od groma, w zależności w jak dużym stopniu korzystasz z tego, co Netlify ma do zaoferowania, no to ten kontekst będzie dla Ciebie mniej lub bardziej istotny. I ostatni parametr to callback, czyli funkcja, która pozwala nam zwrócić dane z powrotem do użytkownika w formie odpowiedzi po protokole HTTP. Tak to wygląda. Dobra, no i w ramach tego odcinka zrobimy sobie prosty przykład w oparciu o to Create React App Lambda. Po prostu zbudujemy za pomocą funkcji Netlify proxy, w którym ukryjemy klucz do API IP Stack. Tu mam ten swój klucz. Jako że w ramach IP Stacku mogę miesięcznie wykonać tylko 10 tysięcy zapytań, no to nie chciałbym, żeby ktoś po prostu sobie z mojego klucza korzystał. Dobra, no to co? Musimy sobie zdeployować ten nasz projekt do Netlify. Connect to GitHub, logowanko. Ok, projekt już jest, więc przechodzimy na GitHuba, klonujemy projekt.
Odpalamy go w kodzie i możemy się zapoznać ze strukturą, a w międzyczasie puścimy sobie yarn install, żeby wszystkie paczki się zainstalowały. No i to jest klasyczny Create React App z dodatkiem tego folderu Lambda, gdzie właśnie przechowujemy kod źródłowy naszych Netlify Functions. Tu w ramach tego przykładu mamy dwie gotowe. Pierw taką prostą, zmniejszę sobie czcionkę trochę. I jak widzisz, w momencie, kiedy wywołamy na localhoście czy tam na naszej domenie endpoint Netlify łamane na functions łamane na hello, no to dostaniemy odpowiedź hello world. Zresztą zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Tutaj korzystamy z komendy Netlify dev. W ten sposób uruchamiamy serwer deweloperski Netlify'a, który oprócz tej naszej apki postawi nam również serwer Lambda, właśnie w oparciu o których będziemy korzystali z tych funkcji. Żeby mieć dostęp do Netlify Dev, musisz mieć zainstalowane globalnie Netlify CLI. To również w ramach tego repozytorium Create React App Lambda jest opisane w sekcji Local Development, więc jeżeli będziesz stawiał to u siebie, to pamiętaj, żeby to Netlify CLI również u siebie zainstalować. Dobra, puszczamy Netlify Dev. No i mamy tutaj dwa przyciski, call lambda, wywołaliśmy to hello i zwróciło nam hello world. Zresztą sam zobacz, zróbmy to jeszcze raz. Poszedł get pod Netlify Functions hello i w odpowiedzi dostajemy message hello world. Proste, proste. No drugi przykład to jest wywołanie jakiegoś tam API z żartem dotyczącym taty, cokolwiek to znaczy. Tym niemniej, jak widzisz, tutaj jest po prostu jakieś zapytanie get wykonane za pomocą Axiosa. Mamy tu normalnie headery, dostajemy dane z serwera i zwracamy je do przeglądarki z kodem 200 i w ciele przekazujemy ten nasz żart. Zobaczmy, jak to wygląda w przeglądarce. Wywołamy sobie call async lambda. Poszło zapytanie async dad joke, no i dostaliśmy ten nasz żart w odpowiedzi. Jest bardzo śmieszny. Dobra. No i teraz może przebudujmy sobie po prostu tą funkcję na tą, w której ukryjemy już konkretny klucz do API, żeby pokazać Ci takie podstawowe zastosowanie praktyczne, z jakim często się spotkasz, realizując wszelkiego rodzaju projekty w tej formule serverless.
Ogólnie rzecz biorąc, ten nasz kod źródłowy w ostateczności trafia do folderu build lambda i w nim już mamy kod przetranspilowany, zminifikowany, gotowy do wykonania na serwerach Netlify. Ogólnie ścieżkę tego, gdzie to ma się zbudować, wskazujesz w pliku Netlify toml lub w panelu administracyjnym na stronie Netlify'a. Pamiętaj o tym, że jeżeli masz zdefiniowany Netlify toml, to on zawsze ma pierwszeństwo względem tego, co jest na stronie. I tu, jak widzisz, w functions mamy wskazane build lambda, no i dokładnie do takiego folderu te nasze funkcje trafiają. Dobra, może na początek zmieńmy nazwę tego pliku tak, żeby endpoint faktycznie wskazywał na to, co chcemy uzyskać. My chcemy uzyskać get IP geolocation. Jak widzisz, momentalnie zbudowała się nowa funkcja. No i teraz tak, przejdźmy może tutaj na stronę IP Stacka, weźmy ten bazowy URL. Żeby było trochę ciekawiej, to samo IP, które chcemy sprawdzić, przekażemy sobie jako query param string i zrobimy to tak: IP event query string parameters. OK. Teraz potrzebujemy tego naszego klucza API. Ja już mam go gotowego. No i teraz zgodnie z dokumentacją lecimy z tym naszym URL-em get. Pierw podajemy IP, po czym podajemy access key. Oczywiście nie chcemy zwracać data.joke, tylko na przykład data.city. W takim układzie musimy jeszcze przejść do naszego app.js. Zmienimy tutaj async that joke na get IP geolocation i do fetcha musimy również dodać to nasze IP, które chcemy sprawdzić. Weźmy to, co oni sugerują na stronce. To jest niby moje IP. Zobaczmy, jak to wygląda. OK, wracamy do naszego przykładu. Function not found to niestety się zdarza. Jak widać jednak, kiedy tworzymy nową funkcję, trzeba na nowo postawić serwer deweloperski. No dobra, zobaczmy teraz. Odświeżymy sobie i weźmy call async lambda. Tararara i zwróciło nam Mokotów. Jak widzisz, wykonaliśmy tego geta pod ścieżkę Netlify Functions get IP geolocation z tym naszym parametrem mojego IP i zwróciło nam to nasze city, tak jak chcieliśmy. Jeżeli chciałbyś z tego API key korzystać w kilku funkcjach, no to znacznie lepiej zadeklarować je jako zmienność środowiskową w Netlify'u. Masz taką możliwość, już Ci pokazuję gdzie. To jest build i mamy właśnie Environment Variables. Tutaj po prostu deklarujesz sobie na przykład no tam API token, przypisujesz wartość, whatever i potem już w ramach tych naszych funkcji masz do nich dostęp w taki oto sposób, tak jak to po prostu by była zwykła zmienna, czyli po prostu process env i to tam będzie Ci hulało, nawet w ramach serwera deweloperskiego, który również tam zasysa nam te zmienne środowiskowe ze stronki. I o czym jeszcze warto wspomnieć, te wszystkie zapytania w ramach serwera deweloperskiego oczywiście nie wliczają nam się do tego limitu wywołań, więc możesz sobie na spokojnie testować. Dopiero to, co jest wywoływane na produkcji, wpływa na ten nasz miesięczny limit. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że po raz kolejny zachęciłem Cię do korzystania z Netlify. Ja naprawdę lubię tą usługę. Uważam też, że chyba powinni mi zacząć za to płacić, bo polecam ją nadzwyczaj często. No ale biorąc pod uwagę, jak dużo wartości dają za darmo, to moim zdaniem jak najbardziej warto takie usługi polecać. Życzę udanego budowania stronek w oparciu o generatory stron statycznych takie jak Gatsby. Teraz w połączeniu z Headless CMS i Netlify Functions nie masz najmniejszego jakby problemu ze zbudowaniem aplikacji z prawdziwego zdarzenia, czy jest to blog, czy jest to sklep, czy jest to jakaś strona firmowa. Bezpieczeństwo już nie jest Twoim problemem. Dzięki Ci za uwagę, zapraszam do subskrybowania kanału, zapisania się do naszego newslettera pod adresem przeprogramowani.pl/newsletter. Widzimy i słyszymy się już niedługo. Wszystkiego dobrego, cześć.